Mija, wstawaj. Ach, to już muszę iść do szkoły, która godzina? Znaczy do przedszkola. O, ja już się przyzwyczaiłem do tej szkoły, bo jest niedługo idę. No niedługo, czyli po wakacjach mija, dopiero jest maj. Nie przejmuj się tym. No ale ja się właśnie cieszę, że idę do szkoły. No, wiesz, ja jakby nie lubiłem szkoły. Jak można nie lubić szkoły? Przedszkola można nie lubić, to rozumiem, ale szkoły, oj, coś mi się tu glutek, no. No, jak można szkoły nie lubić? No, jak pójdziesz, to się przekonasz. Ja na pewno będę lubiła. No, no to ja jeszcze chwilkę pośpię, bo jest przecież ja mam, no najpóźniej mogę przyjść o dziewiątej do, szko- do przedszkola, sorry. A jest dopiero ósma, tato. To ja wstanę sobie o ósmej piętnaście, dobra, obudź mnie o ósmej piętnaście. Ty tam, ty szykuj Marcela, bo tam, em, wiesz, Marcel idzie na ósmą trzydzieści do tej szkoły. No w sumie tak, no dobra. Marcel, ech, no nie chcę jeszcze wstawać. Ale musisz, idziesz do szkoły. Nie cierpię szkoły. Ale dobra, już wstaję, jeśli muszę. No, może sobie, może sobie ubiorę te nowe, te nowe ciuchy. Od cioci, tylko no, no. Ach. Dobra, spakuj się i przyjdź na śniadanie na dół. Dziewczynek jeszcze nie budzę, no. ósma piętnaście. Okej, Mija, wstawaj. Już jest ósma piętnaście? Tak. No dobra, to już wstaję. Um, no to chwila, w co by się tu ubrać? Jest burza na dworze. Jak to burza? Znaczy zaraz będzie, już grzmi i zaczyna padać. Ubierz sobie pelerynę. Okej. I moją czapeczkę specjalną. Nie wiem, po co ci ta czapeczka. Żeby ładnie wyglądać. Chciałam ubrać sobie moje nowe ciuszki w sumie, ale dobra, już trudno. Moje nowe tak ciuszki, żeby się zaprezentować. No tak. No. Mm. No bo chciałam się po prostu zaprezentować. To może sobie ubiorę... O, nie da się mojej spineczki w sumie. Mm, chwila. No nie, no nie da się. Tato, nie zabieraj mi kapelusza. Ech, no to trudno. Kiedy indziej się zaprezentuję w moich nowych ciuszkach. W sumie Marcelowi też pójdę powiedzieć, żeby się przebrał w pelerynę. Mam się przebrać w pelerynę? Okej. E, słyszałeś? Tak. Aha.
Muszę znaleźć, czekaj. O, to moja peleryna. I gumiaki. No okej. To jestem gotowy. A znaczy jeszcze muszę się spakować oczywiście. A, strój na W F muszę wziąć, no, no właśnie. To jest twój strój na W F? No. A co, nie, nie widać? No to czemu w tym chodzisz po domu? Um, no bo to jest fajne po prostu. No to jest fajna koszulka i w ogóle. A gdzie ty masz książki? No tu. A, dobra. No, mój telefon. Nie rozumiem tego. Po co dzieci biorą telefon do szkoły? No, na przykład, żeby jak przyjdę do domu, do ciebie zadzwonić. No tak, ale to już jesteś w domu wtedy. No, w sumie, no tak. Chodźcie na dół, zjeść, zjecie śniadanie. Okej. Marcel, po co ci ten plecak? No bo do szkoły trzeba nosić plecak, plecaki. Już mnie o to poza tym kiedyś pytałaś. No w sumie tak. Mama, co ty tu robisz? No właśnie przyszłam po was, ale chodźcie już. Dobra, to chodźcie. Em, to Marcel, tobie już nie zdążę zrobić śniadanie, więc znaczy ty już nie zdążysz zjeść, bo już jest ósma... Już jest ósma piętnaście, w sumie nie. Ósma dwadzieścia pięć, więc musi jechać do szkoły. Zaraz, więc ja ci zrobię tylko na, na jakby no, do szkoły śniadanie. Ale no mi zrobię normalne tu. E, okej. Okej, to ym, dobra, Marcel, zrobię ci kanapkę z pomidorem, bo nie mam lepszego pomysłu i idź sobie spokój. Okej. A co, twój gdzie jest bidon? Ja mam bidon? No tak, idę do piwnicy, bo zazwyczaj tam jest. No tak, ty jednak nie masz bidonu. No to ci dam je Oshi. O, Oshi do szkoły, tak, lubię to. Thanks, mamo. E, tak, tylko Mia szybko musi tu zjeść jakby śniadanie. Albo w sumie też jej dam, bo ona nie zdąży. Bo musicie razem jechać. Mm. A mamo, mogę coś słodkiego do szkoły? Ach, no dobra. To w takim razie mi dasz kanapkę. A ty sobie zjedz. W sumie masz obiad w szkole, Mia nie ma. No, no. To co chcesz? No, możesz mi dać Oreo. Okej. To mi daj kanapkę, se zje. Ja nie lubię z pomidorem. Trudno mi ja. Mm, już nie rób tu, no. E, chodź, idźcie do szkoły, no. Dobrze, że się ubraliście, bo pada i w ogóle. Okej. Tato, ty się nie ubierasz w coś? No tak, zapomniałem. Szybko, bo Marcel się zaraz spóźni do szkoły. A która jest godzina? No nie wiem, sprawdź sobie. Ech, nie cierpię tego. Ech, no po prostu muszę cały czas... Ech, no okej, już się w to ubieram, bo dobra, w to się ubiorę, bo to jest takie bardziej, no, na lato. W sumie jeszcze nie ma lata. Dobra, trudno, ubieram się w to, bo już jest maj w sumie. No okej, jest ósma dwadzieścia siedem, o nie, spóźnimy się. Mamy trzy minuty na dojście. Szybko chodźcie, biorę parasol. Mamy trzy minuty na dojście. Okej, no to chodźmy. Klucz do auta. Tak. Szybko chodźmy. Ech. Po południu. No i co tam, Mija, jak tam było? No, fajnie nawet. O, właśnie, mamy jutro bal przebierańców. A to nie za późno trochę jak na bal przebierańców? No przecież nie mieliśmy w styczniu i pani nam obiecała, że będziemy mieć kiedy indziej, dlatego nam robi jutro. Ach, tak bez zapowiedzi w ogóle wcześniej. No dobra, trudno. Nie, pani mówiła, że wam napisała na jakąś grupę rodziców czy coś, że ma, mamy dzisiaj, tydzień temu wam napisała. E, a no to chyba coś się pomyliło. A może ty nie czytałeś? Być może... W sumie tu, nie tu kluczem, dobrze. Chodźmy lepiej tam do Marcela. Cześć Marcel, co robisz? No, ja sobie piszę z kolegami i jakiś film tu leci. Aha. Mia ma za tydzień, znaczy jutro ma bal przebierańców w przedszkolu. A to nie za późno? No właśnie też się pytam. No przecież mówię, że nie, bo nie mieliśmy w styczniu i pani nam obiecała teraz po prostu, no. A, aha, no to już wszystko jasne. Trzeba kupić jakiś strój. No trzeba. Dlatego trzeba poczekać na mamę. No tak, to ja się pójdę przebrać w ogóle z tej peleryny i zaniosę sobie plecak. No i tak, ja też. W międzyczasie pewnie mama przyjdzie. Chodźmy. Ech. Trzymaj ten plecak swój. Ty cały czas w tym telefonie siedzisz. Co tam takiego widzisz? No, po prostu sobie piszę z kolegami. Jesteś uzależniony. Wcale nie. Tak. Nie. Tak. Ech, tam ja. Nie jestem uzależniona od telefonu, ani od komputera, ani od żadnych elektrycznych sprzętów. Jesteś! Ech, ta Mija, Jezus Maria. Co ja z nią mam po prostu? O, mój strój na W F. Przebiorę się w to, co miałam się dzisiaj ubrać, albo w to. Okej. No. Yy, osi moje właśnie. Mm, pycha. Yy, no i to, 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 no okej. No to teraz może chwilę sobie pogram na moim tym, tym, tym czymś.
Okej, no to się przebierzemy. Nie będę sprzątać tych slime'ów, bo przecież, no, nie będę po prostu, bo mi się nie chce. A poza tym i tak potem tu będzie bałagan, więc to bez sensu sprzątać. Każdy to chyba przyzna, co nie, widzowie? Jak napiszcie w, w komentarzach, jeżeli się ze mną zgadzacie, a jeżeli nie, no to napiszcie, że się nie zgadzacie ze mną. No. Okej, nareszcie pod dachem, ale leje. O, to pewnie Ania. Dobra, idę jej otworzyć. Cześć, Aniu. O, cześć. Ty w ogóle, w ogóle dziewczynki dzisiaj były w żłobku. Eee, przez tą całą aferę chyba zapomniałem je zawieźć. Ach, Kuba, Kuba, Kuba. O, mama, cześć! Cześć, Miu. Jutro mam bal przebierańców w szkole, znaczy w przedszkolu. To ja tak z tą szkołą. Serio? O, no to trzeba kupić jakiś strój. Czemu pani wcześniej nie zapowiedziała? E, Ania? Ona wcześniej zapowiedziała na grupie rodziców. E, serio? Zaraz zobaczę. Mm, tak. Nie, wcale nie zapowiedziała. Nie. E, przecież... Cii. E. No dobrze, chodź Mia, pooglądamy różne stroje. Za co chcesz być przebrana? No do końca jeszcze nie wiem, chcę zobaczyć, co jest. O, dobrze. No to chodź tu, pooglądamy. Okej. E, może chcesz być żabą? No może. A są jakieś inne? Hmm, patrzę, patrzę. Ja bym chyba chciała być księżniczką. Księżniczką? No dobrze. Albo... Chwila, moment. Księżniczki są dla dzieci. Jesteś dzieckiem. No w sumie tak, więc tak, chcę być księżniczką. Albo biedronką. Mm, biedronki nie ma. No to księżniczką. Okej, księżniczka jakaś tu. Okej, mamy tu jakąś fajnie. O, ja chcę też mieć taką fryzurkę jak na tym zdjęciu. No, postaram ci się, ale nie masz ty brązowych włosów. No to będę miała blond, ale trudno. Chcę mieć taką po prostu, w sensie takie uczesanie. No dobrze, jak ty się ładnie wyrażasz. Wyraza, wyrażasz. No wiem, wiem. Bo jestem taka, no. Ja już jestem dorosła. Mm, nie, jeszcze nie, wybacz. Yy, Okej, no to kupujemy to. No i powinno przyjść niedługo. Tak gdzieś za godzinkę. Ale tu szybko przychodzą te rzeczy wam. No przychodzą, tak, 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 tak przychodzi, no. Okej, schowamy ten komputer teraz, ten laptop, no i dobra. E, telefon ci dzwoni. Ech, znowu szef. Halo? No cześć, szefie. No tak, tak. Aha. No nie mogę jutro. No, bo mam...
Nie mogę jutro wcześniej po prostu jechać. Dobrze, do widzenia. Ach, Jezu. Szef chce, żebym jutro wcześniej przyjechał do pracy. Wcześniej niż teraz to niemożliwe. No właśnie mówię mu. E, no dobrze, Mija, co ty tam... Em, no, zaraz pewnie niedługo przyjdzie ten strój księżniczki, ty się tam pobaw. No, okej, to ja idę na górę. E, coś tam miska. No, idę na górę. O, dostawa doszła. Mija, twoja paczka przyszła. Moja paczka? Już idę. Jestem. No to chodźmy. Oj, mój telefon. No, chodźmy ją otworzyć i zobaczyć. O, paczka. Ale duża. Chyba to musi być jakiś duży strój. Ym, w sensie, jaki duży? Że dużo, dużo jakby rzeczy zawiera w sobie. No, bardzo ładnie się wysławiasz. Możliwe. O, tu jest tylko sukienka i korona. Aha. Twoja korona. Ale ładna. I twoja sukienka. Przecież to jest syreni ogon, nie żadna sukienka. Poczekaj, muszę coś sprawdzić. Chwilka, chwilka. Chwila. O, na dostawie. Aha. To nie, to nie strój księżniczki, tylko strój księżniczki syrenki. A, no to może być, ale taki sam ogon masz. No mam w sumie rzeczywiście. No to ten wyrzucimy, a ja założę swój. Tak, tylko to mija pieniądze. No, trudno, mama, czasem trzeba zmarnować. Ale fryzurkę mi zrobisz? Tak, to jutro ci wszystko zrobię, dobra? Okej. No to idź już spać, bo już się robi ciemno. Dobrze, dobranoc. Ach, no dobrze, idę powiedzieć Marcelowi, że już mamy iść spać. Marcel? Marcel? No co? Ty tu byłeś? Nie, przyszedłem właśnie. A co? No, bo już mamy iść spać. No dobrze, no to idź spać. No ty też. No idę, dobra. Dobranoc. No co się tak stoisz i gapisz? No nic, no przecież czekam, aż pójdziesz spać. No dobra, pa. No, i tak to się pilnuje. Dobrze, ja też już pójdę sobie spać, mój misio. E, to, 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 to. No i dobranoc, widzowie.
Mija, wstawaj, dzisiaj twój bal przebierańców. Mama, bal przebierańców mam dopiero o dziewiątej, a jest ósma. Ale muszę, musisz się jeszcze ubrać i muszę cię uczesać, a to chwilkę jeszcze trwa. Serio? O matko, o no dobrze, no to już wstaję. A Marcel się nie spóźni w takim razie. On też ma dzisiaj na dziewiątą, nie martw się. A, no to okej, to super. Dobra, siadaj, ja cię uczeszę. No, chodź. No i super. No już? No to super. No tak, to teraz się przebierz szybko, szybciutko. Ym, tak, w to tak, ten. Tak, chyba ten średni okon. W sumie obojętny to jest. No tak, masz rację. I uwaga, moja księżniczka rusza. Ale ja jestem piękna, prawda? Ładna jestem? E, tak. Dobrze, mm, muszę iść zawołać Marcela. Marcel? O matko, ten jeszcze nie wstał. O mamo. <gasps> Ósma piętnaście? O Boże. Spokojnie, uspokój się, maszyna. Dziewiątą dzisiaj. No tak, to idę spać. O, Marcel, Marcel. piętnaście minut później. Marcel! O, no i teraz mogę wstać, jest ósma trzydzieści. Ty się lepiej pakuj i przebieraj. No dobra, dobra, już. Mamo, Jezu. Co ty tak krzyczysz dzisiaj po prostu? Nie krzyczę, no po prostu chcę już iść. Znaczy, tata chce już z wami wychodzić. Dobra, dzisiaj po południu mam trening piłki nożnej. Tak wiem, oj. Dlatego biorę piłę. W sumie to jest pluszowa, więc jej nie biorę. Żartuję. No, biorę strój, osi, długopis, książkę. A, chwila książki. No, długopis. Nie chcę mi się śniadania, mamo jeść. No dobra, ale zjedz coś na stołówce. Zjem. E, chwilka. No, nie chce mi się zamknąć. O, dobra. Chodźmy. No dobrze, chodźmy już. O matko Mija, jak ty wyglądasz? Co ty? Czemu się przebrałaś za jakąś syrenę z koroną? To jest tiara. To jest tiara. Podziwiaj, Maci, to jest tiara. Super. No dalej pytanie. Mm, odpowiedz mi. No bo dzisiaj mam się bal przebierańców. Aha, dobra. No, chodźmy. No, moim zdaniem ty byś lepiej wyglądała, gdybyś się przebrała za tego swojego gluta. Co? Nałożyłabyś parę glutów na twarz i by było okej. Ale to nie są gluty, tylko slajmy. Już koniec dyskusji. No dobra, to my już wychodzimy. Chwila, a ja was nie zawiozę?
Dobra, pa mamo. Pa Marcel. No dobrze, Marcel już poszedł. A teraz ty mi powiedz, gdzie tak dokładnie masz ten bal? Bal. No, w starej szkole Maj chyba, o ile dobrze pamiętam. No okej, no to chodźmy tam. Okej. No dobra, chodźmy. W ogóle będzie konkurs na najfajniejszy kostium. O, no to może wygrasz. No, raczej tak, ale zobaczymy. <laughs> Chodźmy. O, wow, ale tu stroj fajnych. No ja nie wiem, czy to mamo wygram. Dobrze, to ja cię zostawiam. Pa! Dzień dobry, proszę pani. O, dzień dobry, Mio. No, to teraz może zdjęcia. Starszaki przyjdą nam zagrać coś potem. Okej, ja chcę zdjęcie z dinozaurem. Właściwie kto ty jesteś? No to ja, Antek. A, cześć Antek. O, cześć Zosia. Za kogo ty się przebrałaś? Za siebie? Ale cześć Mija, w ogóle fajny strój. Aha, a ty za kogo, e, Julka? No, ja się przebrałam za wakacowi... za plażowiczkę, tak jak nasza pani. <laughs> No, a ty? Ten, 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 Piotrek. E, niech zgadnę. Za Rumcajsa, tak wiem. Dziwny strój. No wiem, trochę wyglądasz tak, nie wiem czemu. A ty za ananasa, z okularami, tak, tak, tak. A ty? Za zimowca, a co nie widać? Nie. No dobrze, to ja chcę jeszcze zdjęcie z tym Antkiem. Znaczy nie, to po prostu ja chcę z dinozaurem mieć zdjęcie. No. I z no, Wiktorem. Z Zosią, no. No to cheese. Ale super jest. Chwila, moment, to wyrzucamy dzieci. Oj, muszę znaleźć tu kosz. O, dobrze, to wyrzucamy. I z, grupowe zdjęcie. E, dobrze, e, Antku, ty i ja na koniec, bo jesteśmy tacy, no, no jakby najwięksi. Dobrze, proszę pani. Tam na koniec? No ja nie mogę dalej. No dobrze. E, to jak gdzie? Może ananasek nasz pójdzie tutaj obok mnie? Albo... Mm, chwila, kto jest najniższy? Rumcajs! No to Rumcajs, zapraszam cię tu. Ja cię potrzymam. Ty, em, tu Amelko tutaj. No, em, Zimowicz. Mogę w sumie... Nie, nie będę go trzymać. Wy se tu stańcie. O, sobie tak. No. Sobie stańcie tutaj. Mia, stawaj też. No, ale mnie nie widać, proszę pani. Chwilka. E, no, trzeba tu stanąć. Ja trochę zasłonię może dinozaura. A ja sobie stanę tu. E, chwilka. Widać nas? No, myślę, że tak.
Dobra, no to... Ej, pani, nie trzymać mnie. No, nie trzymać mnie, ja nie chcę kiedy. Po prostu ja nie chcę. Ach. Mnie może pani trzymać. No dobrze. Chwilka, trzeba tu się ustawić. Mm. Mhm. No i brawo, no i cheese. No i pięknie jest, tak ślicznie. No dobrze, to sobie powiesimy je pewnie w sali naszej. No tak, proszę pani, najlepiej by było. No dobrze, teraz usiądźcie, bo przyjdzie um, orkiestra zaraz do nas. O, no to fajnie. Chodź Zosia w tym drugim rzędzie, bo będzie fajnie widać. Ale wtedy tu nam będą przybijać piątki. No w sumie tak. No, w drugim rzędzie będzie lepiej widać. E, ja tam ich nie słucham. No dobrze. No to... No zaraz będzie. Antku, nic nie widzę w tym och kostiumie. E, chwila, chwila. Mm, gdzie ja jestem? E, może Antku, ty usiądź tutaj. No dobrze. No nie mogę uwierzyć, że się na to zgłosiłam dla dzieciaków. Myślę, że te dzieciaki są takie niegrzeczne trochę. Tak, to jest bardzo możliwe. E, ale potem im rzucimy te instrumenty. No dobra, zaczynamy. E, chwilka. Każdy ma swój instrument? E, no, ja nie. Nie macie... O. No, co ja mam mieć? Może ty trzymaj gitarkę. W sumie tak, ja wezmę gitarkę. No, to za chwilę zaczynamy grać. Cześć, dzieci. Zaraz zaczynamy. Um, to ja wezmę moje um, skrzypce. To są skrzypce, proszę pani? Tak, to są skrzypce, dzieci. <laughs> No, taki ja mój klarnet. No, a ja mój ten, nie pamiętam jak to się nazywa, ale moje coś. Zaczynamy za chwilkę. Eee, proszę pani, co to jest za muzyka? Słuchajcie. A teraz serdecznie zapraszamy na solo klarnetowe.
Ej, ty, ja chcę solo, ja chcę solo to skrzypcowe, bo one mi się podobają. E, nie przećwiczyłam, ale dobra. Dołączamy. Tak, super. Gramy. No tak, skończyło się granie. W sumie jeszcze nie. A teraz dzieci, uwaga. Spróbujcie wygrać. A my? Ty trzymaj gitarkę. Um, trochę za głośna ta muzyka. Proszę, stop. Stop, stop, stop. Dzieci, przestańcie już grać. Ale to nam się podoba, proszę pani. Ale przestańcie grać. Och, no nareszcie. Tak, to może my już pójdziemy. A chwila, ocenia, nie oceniacie strojów? Tak, to my swoje instrumenty odłożymy i zaraz oceniamy. Okej, a więc przejrzeliśmy stroje i mamy różne zdania. Tak, bardzo różne. No więc właściwie każdy powie teraz swoją decyzję, dobrze? Mhm. Okej, to najpierw ja. Mi się oczywiście najbardziej podobały stroje plażowiczek, ponieważ kocham wakacje i kocham lato. Czyli pani i tutaj dziewczynki. Tak, ale to moje zdanie. Mi oczywiście najbardziej podobał się ten tu dinozaur, bo jest bardzo fajny. Mm, tak, mi raczej księżniczka. Kocham ją. Ta syrenka w sensie. <laughs> No, ale mi za to pozostaje decydujący głos. Podobały mi się wszystkie stroje. Bardzo. Ale niestety wygra, wygrywającym może być tylko jeden. A tym wygrywającym jest dinozaur. Tak, wygrałem. Słyszycie to? Wygrałem, wygrałem, wygrałem. Tak.
No kurczę, no nie. Czemu zawsze chłopcy, chłopcy muszą na dinozaury chłopieńcy głosować? No właśnie. Wygrałem, wygrałem. Ta muza lepsza. O wiele. Ale to nie fair. Przecież ja mam fajne. No, ty się nie martw. Ty mi się tam bardzo podobałaś. Dzięki. Mogę całe zdjęcie? Oczywiście. Ej, chwilka, my nie, tu nie skaczemy, dlatego sorki, jeśli słyszycie grzmoty, bo tu jest burza u nas. No. No to uśmiech. No dobrze, um, powiedzcie bal przebierańców? Bal przebierańców! O, pani wyszłaś w tle. Oj, przepraszam, już wam znikam. Czekajcie. Jeszcze raz. Bal przebierańców! No, no to zdjęcie jest zrobione. No to w takim razie ja już chyba idę do domku. Do widzenia. E, do widzenia, Mio. O, cześć, tato. Patrz, z kim mam zdjęcie. E, to jedna z jakichś sławnych gwiazd. Nie, to jedna u- z uczennic szkolnych. Dzień dobry. Podobał mi się pa, pa, pana córki. S, y, bardzo strój. O, dobrze. My już znikamy. No, cześć Mia. Jak tam było na bal przebierańców? Wspaniale! Co to za zdjęcie? To jedna z y, sławnych gwiazd? Nie, to jedna z uczennic szkolnych. O, no to wspaniale. A no dobrze, dobrze się bawiłaś? Tak, oczywiście, ale nie wygrałam konkursu. Dinozaur wygrał. Uff. Idę do góry, pa! No, to koniec już tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Na razie!